Dobry, to ja, Tobaj. Jak widać, dzisiaj będzie BUUHAN. O, przepraszam. Oj, jak fajnie zadziałał w końcu domain, w końcu Active Skill, więc mogę go w końcu użyć. No, przepraszam, że całe linki nie są dokończone, ale z przyczyn prywatnych po prostu, ale to nieważne. Na szybko opowiem jego pasywkę i tak dalej. Leader skill to jest Power Absorption i Transforming Boost kategorii, Ki plus 3, HP atak def 170%, dodatkowy atak i def 170% i dodatkowe 30%, przepraszam, to dla Active Light Forms i Control Power. Na super ataku sobie zwiększa atak i def o 50% i zadaje immense damage. A, zapomniałem, że to już nie działa. Ki plus 2, atak i def 200%, gwarantowana garda. Dodatkowy atak def 58, kiedy atakuje. Jeszcze raz przepraszam. Akurat ten mikrofon, ja muszę. W ogóle mam takie wrażenie, że mikrofon. Nie przeczytam. Wysoka szansa na unik i dodatkowy atak z wysoką szansą na to, że to będzie super atak. Na początku bitwy. A to drugie, czyli z unikiem i dodatkowym atakiem od siódmej tury. Dodatkowy atak i szansa na kryta 50%. I dla sojuszników Ki plus 2 atak i def 50%, kiedy jest Active Light Forms albo Power Absorption. W tej samej turze. Co tam dalej? Dodatkowy atak i def 50%. Kiedy HP jest powyżej, w zależności od HP, kiedy postać oberwie pierwszy raz w turze, zwiększa sobie def na tą turę maksymalnie do 150%. Ale możemy aktywować Active Skilla. Dobra, Dowan nie wywalił w końcu. Mam nadzieję, że nie wywali, bo ja to nagrywam kilka razy i dlatego, bo nagrywam to długo już, już chciałbym tego już nie. A na szybko też opowiem pasywkę tego Super Buu. Masywnie sobie zwiększa atak na stałe o 50, o 100%, zadaje immense damage i ma wysoką szansę na stuna.
Dalej to ma tak. Ki plus 6, atak i def 300%, dodatkowy atak 100%, kiedy atakuje. Redukcja damage'a o 70%, zmienia AGL orby na TEQ orby, dodatkowe 40%, kiedy oberwie i szansa na kryta 5% za każdego zebranego orba. Daje dodatkowy super atak, kiedy zbierze 3 lub więcej orbów. Daje dodatkowy super atak, kiedy zbierze 6 lub więcej orbów. Daje dodatkowy super atak, kiedy jest Fuse Fighters kategorii przeciwnik i regeneruje 70% HP na końcu tury. I w końcu już mogę użyć tego. Tylko żeby było 6 tego, 6. Dobra, jest 6, let's go. Postaram się, żeby też połączyć Buhana i tak dalej. A w ogóle fajną rzeczą jest... O, unik. Fajną rzeczą jest to, że kiedy ten Buu stakuje sobie atak, to to idzie na... Tego, jak to się mówi. To ten stakowany atak idzie na Buhana, tego zwykłego. Więc to fajowa rzecz. Na razie 10 milionów, jakby był Big Bad Bosses, to by było około 13. Niestety unik. To jest 12. Zrobił dwa dodatkowe, a i polecam na niego, bo zapomniałem powiedzieć, ale pewnie zaraz powinien... No niestety nie było to. Ale polecam u niego zrobić add i w unik. Bo kryta ma i tak bazowo już, więc kryta mu nie potrzebujemy już dawać. A additional na przykład przyda nam się na przykład przy tym Bu super i w stakowaniu. A kryta nie trzeba, bo ma na początku, będzie miał na początku 50, 50, czyli 100 i później będzie miał 50, więc nie trzeba mu dawać tak mocno w kryta, tak chciałem powiedzieć, w kryta. Dobra, szybko lecimy tam. Trochę kijowo, że Kid Buu nie jest przy Buhanie, tym moim. Jakoś się z tym poradzimy. Na pewno CLC nie 20 milionów. No tak, bo jest po buście, więc wiadomo, kiedy nagrywam. Więc fajowo.
No i ładnie. A ten dodaje 15, więc jest spoko. No i będziemy mogli przejść do następnej tury, więc uhu. Szczerze powiem tak, zgadzam się z tym, że summon Buuhana jest trapem, totalnym trapem. Ale jako że udało mi się trafić nowe karty, jestem zadowolony. Nie zostałem oszukany, mogę powiedzieć, że Omatsu ugotował. Omatsu ugotował i to mocno. O, jako że ten wirus mamy aktywowanego domaina, to ta, nie ma dodatkowego ataku, więc wspaniała rzecz, wspaniała rzecz, jak to mówią. A i też zobaczymy tak, jak wyjdzie ten dodatkowy super, ten dodatkowy atak ten stakowany na tym Buuhanie normalnym, bo no niestety postanowili dać, że nie kiedy postać się pojawia, tylko od początku bitwy, więc to moim zdaniem kijowe. No cóż. Może byłby wtedy był za mocny? Możliwe. Monitor u mnie się wygasł, matko boska. Ale czy to jest najlepszy tur teraz? Chyba. Znaczy, mam taki dylemat, czy dalej Slug jest 22 miliony, wow. Nie wiem, czy dalej Slug nie jest najlepszy. Bo ten, jak to się mówi? Bo Slug ma redukcję i tak dalej i może więcej bardziej tankować. Ale Bu ma więcej, jest bardziej ofensywny i no Slug jest bardziej defensywny, bym powiedział, a Bu jest bardziej ofensywny. Znaczy wydaje mi się, tak mi się wydaje, nie, mogę nie być pewien, bo ale mocno oberwał jak na przewagę typów. <laughs> Jak mocno oberwał, nie powiem. No i ryby. Dobra, może umrzemy? Fajnie by... <laughs> Fajnie by było, umrzemy. Moje ulubione. It's time to die. <laughs> Jak to mówią, it's time to die. O, umieramy, let's go.
Tak się, o, idealnie nawet się złożyło, teraz zauważyłem. Tylko mogę teraz skipnąć tego, bo było już widziane. I let's go. Ma dużo ataku ma. No już licznik to poleciał w górę. A i zapomniałem powiedzieć, co ma domain, bo bym zapomniał. Bym powiedział, co ma mogłem tak, nie, nieważne. Domain effect to jest Power Absorption i Transforming Boost kategorii sojusznicy i sojusznicy. Przeciwnicy i sojusznicy dostają plus 15%, dodatkowo przeciwnicy i sojusznicy dostają dodatkowe 15, czyli razem 30. No to dodatkowe 30 i zobaczymy, ile Buu zada. Jestem tego ciekaw. Tu sobie ładnie tego. 28 milionów. A jeszcze z Kid Buu byłoby nawet chyba 30. O, ja nawet kryt był poleciał. O, przepraszam, kryt nawet poleciał. O, ideolo, ładnie, ładnie. Tutaj możemy tego. Goofy, a muzyczka. To jest taki vibing. Jak nie wiecie co... A może użyjemy nawet tego. Jak nie wiecie, co dać na dyskotece, to pamiętajcie, aktywujecie tego. Mówi... Co tego Active Skill B, to jest OSPK i możecie dać na... To będzie fajne, takie na dyskotece, takie fajne to. I każda dyskoteka będzie zarąbista. Więc jest spoko. I ostatni tego atak, bo już nie chcę przedłużać, bo już chyba dużo. No też już bez dodatkowego boostu, tylko bez dodatkowego 100%. Więc zobaczmy, ile też to, ile zada ten BUUHAN. I chyba to będzie tyle na tego. No dłużej nie będę przedłużał, bo co trzeba. Bo chyba wszystko pokazałem? No, chyba wszystko.
No i widać, że ten no widać ten spadek ale pokazałem największy na tej przy 6 turach i po siódmej. No i jeszcze zobaczymy tego Buhana, tego Bu. I to chyba będzie tyle. Nie będę przedłużał więcej, bo co ja mam więcej pokazać? Znaczy mógłbym pokazać z Kid Buu, ale ja już nie będę. Nie będę już przedłużał, bo i, o, 20 milionów, elegancko, ładnie, ładnie. I cyk. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku, prawdopodobnie to będzie Anilaza. No to trzymajcie się i pa pa.